Witam. Jest 3 czerwca 2015 roku. Proszę bardzo, idę stamtąd. Z Jagodnej. Teraz jestem tutaj. Na niebieskim szlaku, o tam widać szlak. I tak wygląda dolina wraz z górami tam po drugiej stronie doliny, którą widzieliśmy wcześniej troszkę. Tam widzieliśmy, powiedzmy, początek, no ale jakiś tam fragment. Teraz widzimy kolejny fragment tego, którego się nie udało zobaczyć wczoraj, bo drzewa zasłaniały. Co prawda dzisiaj nie jest lepiej, no ale może inaczej. Inne ujęcie tego samego. O, proszę bardzo, może tak. Tak więc no w ogóle spoko. Miałem całkiem dobrą miejscóweczkę, ale okazało się, że mógłbym mieć lepszą. No kurwa, no czego chcieć więcej. Podziwiajmy, jaka Polska jest piękna. Ja co prawda powinienem iść, ale trudno. W ogóle jest zajebiście ciepły dzień. O. Tak więc kamera jest w ogóle coś wspaniałego. Normalnie kamera to jest... Trzeba dodać GoPro Hero 3. Biała edycja. O, niebieski znak. Szybkie ujęcie doliny. O poranku, godzina 6:50. O. A tak przez dłuższy czas będzie wyglądała moja droga. W ogóle Góry Bystrzyckie, chciałem powiedzieć, że to są góry nie tyle dla wędrowców, co góry przeznaczone dla narciarzy, ale narciarzy biegowych. Jedyna trudność, jaka była, to był czerwony szlak od Polanicy Zdrój do schroniska Muflon. O, proszę bardzo. Do schroniska Muflon. To tam było ciężko. Tam żałuję, że nie zrobiłem filmu, jak było takie zajebiste zejście. No kurwa, zajebiste. Zajebiście strome. No ale jak widać na załączonym obrazku, mnie się udało. A tak to idzie się po takich drogach. I to są, no mówię, to są góry dla narciarzy biegowych. Warto było przyjechać właściwie, zobaczyć. O, proszę bardzo. Warto było przyjechać, zobaczyć, przekonać się. I koniec, no. Zdobyłem najwyższy szczyt, Jagodną. Zajebiście. Zdobyłem najwyższy szczyt, o, proszę bardzo. Zdobyłem najwyższy szczyt Jagodną.
I koniec, no. Teraz idę dalej. Teraz kieruję się w stronę masywu Śnieżnika. Dzisiaj będzie długi marsz, ponieważ muszę dojść, przynajmniej spróbować, do Międzylesia. Tam przenocować przed miastem. I już ruszyć w stronę Międzygórza, gdzie już byłem. No ale niestety tak wiedzie mój szlak bojowy z pierwszą Armią Ludowego Wojska Polskiego. Tak wygląda las tam poniżej. Znowu niebieski szlak. Proszę bardzo, wejście na górę. O! Tam mamy kolejne ujęcie. No nie no kamera to... Coś czuję, że chyba aparat zostanie odstawiony do lamusa. Chociaż żal się będzie rozstać. Ale aparat zostanie odstawiony do lamusa i teraz będzie kamera. No, dokupię sobie więcej baterii. Udało się. Kurde, może jednak zrobię. Udało się zrobić następną część. No kurwa, no. Co ci ludzie chcą od tej kurwa Polski? Co ci ludzie chcą? No. Jest po prostu niesamowicie piękna. Jest niesamowicie piękna. No kurde, no to jest... No masakra jest w ogóle. Masakra. No i aparat chyba zostawiony w odstawkę, a będzie brana kamera, żeby kręcić takie coś. Ale jednak aparat też będzie w sumie brany, bo nie wiadomo, może się przydać. Proszę bardzo. Chociaż kamera też robi zdjęcia, ale już nie wiem w ogóle, co to jest. Tu jest taki słupek, gdzie są napisane, o, proszę, różne liczby i tych słupków tutaj jest po prostu od zajebania. Z każdej strony jest inna liczba. Nie wiem, co to jest, naprawdę. Może ktoś będzie wiedział, to mi napisze. To było zajebiście. No, ja nie wiem. W każdym razie. No i tak to wygląda. Tak to wygląda o poranku 3 czerwca.
No i idę dalej. W ogóle jedynymi turystami, jakimi spotkałem, to byli turyści między Jagodną a schroniskiem Jagodna. Proszę. Coś pięknego, coś pięknego. O, a to ja, jak idę. Można, można. Cień sobie filmuję. No i jedynymi turystami to byli turyści tutaj. Tak to jedyne co spotykałem to drwali. I nikogo więcej. Nikogo więcej. No nic, to by było na tyle. Na razie tak wygląda las po prawej stronie. To by było na razie na tyle. Jak będzie coś fajnego, albo godnego uwagi, albo strasznego i się uda nakręcić i przy okazji przeżyć, bo to jest bardzo ważne, to pokażę. A na razie dziękuję. No prawie dziękuję. A jeszcze kurwa jestem. Cwaniaczki. A tak wygląda las po lewej stronie. Zaraz go pokażę lepiej. Tam też można było nocować. No. Tak więc żołnierze, którzy walczą w warunkach górskich, to powiem szczerze, że mają kurwa przejebane. Przejebane mają. No ale trudno. Jak to mówią, każdy ma swojego diabła. Każdy ma swojego diabła. No dobra. Nara. Jestem na niebieskim szlaku wciąż. Chciałem pokazać, jak to wygląda. Minąłem właśnie taką wioskę. Nawet trudno to nazwać wioską, proszę bardzo. Tak wygląda Polska. Tam, co widać, tamtą drogę. O, tamtą. Taką. Tamtą drogę, co widać. Taką powiedzmy stąd rdzawą. Tam jest poniżej moja droga, którą szedłem rano i pokazywałem. Z tamtej góry szedłem. Dzisiaj. Tak wygląda Polska. O, jakaś fura. O, to niedługo się będziemy spotykali z jakąś drogą w ogóle. No dobra, tak to wygląda. Po prostu no niesamowicie pięknie. W ogóle spokój, cisza. Ptaszyny napierdalają jak szalone. Teraz pokażemy tutaj. Proszę bardzo.
O. Czego chcieć więcej, kurwa, no po prostu jest zajebiście. <clears throat> Zajebiście. Teraz ruszę troszeczkę do przodu, żeby pokazać może coś tam będzie po drugiej stronie. Tą drogą bym szedł, jakbym szedł żółtym szlakiem, ale szedłem niebieskim, czyli z tamtej strony minąłem całą tą drogę. A tak wygląda panorama. To jest kamera szerokokątna, więc ona to powinno ładnie ująć. Ja za chwileczkę idę tam. Tak więc powiedzmy od tej strony. O, elegancko. Polska. Proszę bardzo. Polska. Okej. Dobra, muszę iść dalej. A to nieco inne ujęcie tej samej doliny. Proszę bardzo. Ja później postaram się zrobić zbliżenie, jak będę montował film. Będzie ona pokazana na z bliska po prostu. Niesamowite. W ogóle kto wie, czy tam właśnie kurwa nie idę. Bo rzeczywiście idę naokoło, bo wszystko na to wskazuje, że ja tam będę szedł. No ale to się jeszcze okaże w praniu. O, ja idę tutaj na żółtym szlakiem sobie. No i sobie pomykam, no. Jeszcze raz. Tak wygląda moja łączka. Tak wygląda łączka, którą właśnie idę. Będę szedł. Ciekawe, co tam jest po drugiej stronie. To też może zostanie pokazane. No zobaczymy. W każdym razie tak to wygląda. Ok. Właśnie minąłem Czerniec. Proszę bardzo, to jest ta góra tutaj. Tam jest miejsce na ognisko i tak dalej. I teraz... Moment, moment. I teraz o żółty szlak. I teraz kieruję się na czarny.
Ale ja czarnym nie będę szedł, tylko będę szedł żółtym dalej. A to już jest ostatni film na temat doliny. Sen o dolinie, kurwa. Budka suflera. I tak dalej. No tak to wygląda z góry Czerniec. Proszę bardzo. Później zostanie nakręcony, znaczy zmontowany osobny materiał o tej dolinie i otaczającej ją wzgórzach. Dobrze, że nie kurwa Golan, bo byśmy się napierdalali. O. O. Proszę bardzo. O. Tak to wygląda. No, ja teraz sobie idę w dół i generalnie już będę schodził w dół aż chyba do tamtych partii. Ale to się zobaczy. W każdym razie tak to wygląda. Teraz by się przydał kurwa dron. Wysyła się drona, robi wszystko z powietrza i jest ok. A tak z poziomu żaby. O. Przystanek autobusowy z poziomu żaby. No nic, ale to jest tak na marginesie. No, pogódka jak widać dopisuje. Humorki na razie też. Zobaczymy, co będzie później. No i dobra. Dobra. Można powiedzieć, że zszedłem z Gór Bystrzyckich. Tak wygląda moje obozowisko. Proszę bardzo. Tam, co widać, to są w ogóle to jest stacja kolejowa w Międzylesiu. Ja jestem jakieś od nich 100-150 metrów. Proszę bardzo. Muszę nakręcić jeszcze raz, ponieważ bateria się wyczerpała. O, tutaj jest moja kiełbaska. Tam jest niezbędnik, nóż i tak dalej. Kiełbaska się robi, tak wygląda moje obozowisko. A wracając tam do tych budynków, co widać, to jest stacja kolejowa w Międzylesiu. Tak wygląda otoczenie, ale otoczenie to się jeszcze pokażę później, jak już zjem kolację. No i tutaj się ładnie robi. Ciuszki schną, tutaj jest chlebek na górze i tak dalej. No później pokażę jeszcze okolice, jak to wygląda. A na razie to chciałem się po prostu pochwalić obozowiskiem. Ciuszki schną, no ja już mówiłem. No spoko, ma to sens. Ma to. No, jak widać nad obozowiskiem już unosi się tylko lekki dymik. Kolacja została zjedzona, tak więc tak to wygląda. Teraz pokazuję okolice. Proszę bardzo. Ja przyszedłem, aha, stamtąd. Tam jest moja ścieżka dojścia.
O, jest, właśnie. To jest moja ścieżka dojścia. O, tak to wygląda. Całkiem przyjemny las. Mam nadzieję, że nie zostanie spalony. Przynajmniej nie z mojej winy. O, proszę bardzo. Jeżeli pamiętamy tamtą dolinę mgieł, to tak ona ma swój początek albo koniec. No, zależy, z której strony patrzeć, no ale w każdym razie tak to wygląda. Przy okazji zobaczymy, jak to wygląda, kurwa, z drogi. W ogóle chciałem powiedzieć, że kurwa stopy to mnie tak bolą, że o Jezus. O, zajebiście. Nic nie widać. Dobra. Ojejku. No, tak to wygląda w ogóle. Tak to wygląda z drogi. Jeżeli pamiętamy tamtą dolinę mgieł, to tak to wyglądało. Tam gdzieś jest mój namiot. Nie widać go z drogi, o to chodzi. Tą drogą przyszedłem tutaj. Miałem się rozbić gdzieś tutaj na tej polance. Gdzieś tam bliżej tamtych drzew, ale stwierdziłem, a pierdolę tam. Chuj tam. W każdym razie, no tam gdzieś jest mój namiot. Ja teraz idę, żeby pokazać stację Międzylesie. Tak więc na razie damy pauzę. Proszę bardzo, jesteśmy na stacji Międzylesie. Z tym, że z drugiej strony, z tej strony tajnej, rzekłbym. O, tak to wygląda. Całkiem fajna stacja, bardzo duża, jak na taką małą mieścinę, tak szczerze mówiąc. Może małe miasto, może tak. Proszę bardzo, tak więc ma to sens, jak widać, na załączonym obrazku. Oczywiście Matka Boska i tak dalej. No, torowisko. Przejścia i w ogóle. Tak więc spoko. Tak wygląda dojście do tej stacji. A ja w tej chwili idę sobie troszeczkę dalej jeszcze. Poszukać mojego tajnego wejścia na żółty szlak. I później uderzam do Śródmieścia.
I tam już będę szukał swojego niebieskiego szlaku i później do Międzygórza. Omijam Śnieżnik. Omijam schronisko, ponieważ już parę razy tam byłem, tak więc nie ma sensu to go powielać. To są Jupitery. Ciekawe, czy będą świeciły w moją stronę. Zobaczymy. No. O. Międzylesie. Można? Można. Ok. No i tak to ładnie wygląda. Tutaj jest ładny, gęsty las. Wieje w ogóle, wieje, kurwa, wiej, kurwa, skurwysynu, wiej. Zostawiłem swój namiot bez opieki, miejmy nadzieję, że się nikt nie połaci. Na nic, co tam jest. Pusto. Tajne przejście. Tak więc nie ma lipy. O. Okej. No i tak to wszystko ładnie wygląda. Tutaj też tajny ten schron dla pociągów. Takiego, żeby ukryć. I w ogóle. No i tak to ładnie wszystko wygląda. Bardzo ładny las. Jak słychać, ptaszki napierdalają jak szalone. Dajmy im szansę. Dobra. Miałyście swoją szansę. No i koniec. No i ja teraz idę szukać swojego żółtego szlaku i później wracam do obozowiska i na tym zakończymy dzisiejsze filmowanie. Narra. Narra.